Czasy, kiedy człowiek o 7 rano na Podhalu wyjeżdża w krótkich spodenkach i w krótkiej koszulce i jest 21 stopni, no to ze świeczką szukać, żeby tak było ciepło. Dziś tak jest, ale po wczorajszym burzowym dniu, dlatego dzisiaj tak wcześnie rano wyjeżdżam. A muszę wyłączyć. Skręć w lewo, skręć w prawo, jedź prosto, jedź na południe. Wyjeżdżam wcześniej, żeby mnie burza nie dopadła. Choć mówią, że będzie koło 10, ale no nic. Mam ukryty cel, challenge. Muszę jechać. Pewnie to nic nie da, ale no cóż, proszę Państwa, chaos totalny. Nie mogę jechać nigdzie indziej, tylko po Podhalu, to raz. Obowiązki w pracy zmuszają mnie do bycia w miarę na miejscu. Dlatego też no aż mi się ckli, żeby wyskoczyć. Gdzie on mi tu każe jechać? Masakra. A żebym... Aż mi się marzy, abym wyskoczył sobie na Kraków po równym, no ale niestety póki co to jest standard najgorszy z możliwych. Choć o ile Velo Dursztyn super, o tyle Velo Czorsztyn, no to już jest dramat, ale może nie będzie dużo ludzi i objedziemy jeden kawałek, ten najbardziej atrakcyjny. Nie przedłużając, wyłączam się, aby połączyć się z Wami później już na ścieżce rowerowej. Namioty, jeden tylko uszkodzony decathlonowski, no chyba że je postawili. Ten dzielnie stoją, ten warto brać na zawieruchy. Burzę. No wczoraj pierwszy raz widziałem taką burzę. Już dawno czegoś takiego nie widziałem. Stary chłop jestem, ale no... Cztery pioruny naraz, nie, błyskawice naraz, no to się rzadko kiedy zdarza. Ostatnią jazdą, w ostatniej jeździe, gdzie byłem, nawet nie pamiętam, czy się z Państwem pożegnałem, czy nie, bo to już jest standard, że się bateria wyładowywuje. Narzekałem na Wahoo, no jednak znowu muszę przyznać, że to była moja wina. Włączyłem Wahoo licznik w piwnicy i guzdrałem tam się może jeszcze dobra jakieś może 5-10 minut. Jak wyszedłem na zewnątrz, no to wtedy zaczęły się cuda.
<clears throat> Ten tego, no, nie pokazywał temperatury, wzniosł i tam takie. Dzisiaj włączyłem licznik już na zewnątrz. Fixa łapał, no, koło 5 minut. 3-4 minuty na pewno. Ale teraz sprawdzam temperatura, wszystko dobrze podaje. Także no chyba coś w tym jest, że trzeba go włączać na zewnątrz, a nie w środku. Dziś to w ogóle chciałem jechać na szuter, ale chyba wystraszyłem się tego, że jest pełno wody wszędzie. No i pomyślałem sobie, że szosa wyschnięta, choć te wczorajsze burze jak szybko przyszły, tak szybko odeszły. Nie był to ciągły opad. Ale nie ma co narzekać. Szosa, jak sami widzicie, przypomina mi moje bikepackingowe wycieczki, gdzie z samego rana startowałem. Także jest fajnie. Fajne to Podhale. Kupka gnoja, zamazane Tatry. Fajne, fajne. Nordic Biking. Moi Państwo <clears throat> mili, ja nie jadę na Velo Dursztyn. Ja jadę obok. Zapomniałem, że tutaj jest świetny asfalt i ja tu mam do eksploracji jeden podjazd asfaltowy. Ha! Myślałem, że ta wycieczka będzie nudna. Nic z tych rzeczy. Ominęły mnie dursztyńskie obesrane drogi. Choć jestem w Dursztynie, ale takim już wschodnim. I jedziemy na nową drogę. Nie wiem, czy ja już tu nie jechałem. A, chyba tak. Tam u góry widziałem jakąś inną drogę. To nie, tu się zawracam. Jeśli nie znajdę tej innej, to mówimy tej dróżce Arrivederci. Minąłem pierwszą część podjazdu na Velo Dursztyn. Teraz znajduję się na drugiej. Za chwilę będzie krótka, stroma ścianka i zjazd w dół do Łapsz Niżnych.
Jakby mi ktoś powiedział, chłopie, chcesz mieszkać na Dursztynie? Wiecie, że ja z Falsztynem mam podpisaną umowę, ale ciągle zapominam, że jakbym mieszkał na Dursztynie, to chyba bym zdradził Falsztyn. No Dursztyn tutaj to jest... Ja nie palę, bo by pasował piwko, fajeczkę, fotel bujany i patrzeć se na Tatry. Krucyfiks, to by mi pasowało na starość, a nie jeździć, kuźwa, ugniatać kapuchę, ej, ej, ej. Trzeba przyhamować, bo tu auta jeżdżą, to nie ma co fisiować. Tyle razy tu byłem, ale za każdym razem, co jestem, to tak jakbym na nowo odkrywał. Tu patrzę jakiś smrecek, co go wcześniej nie widziałem. Tu te trawki takie rzepy, co jak się przyczepią, to za cholerę się nie odczepią. No wszystko tu się zmienia, no. No przepięknie tu jest. To też ja się dursztyniakiem nie urodziłem, no. Krucyfiks. Pokaż im zaporę. Jezu, pokazywałem tyle razy, że bez sensu. To pokaż im, bo będą wkurzeni. Dobra. Zamek, zapora, zbiornik wyrównawczy i smętny Dunajec. Ale brudny po ulewie. Ho, ho, ho. Nie, może nie. Z tyłu chyba lepiej widać jak z przodu. Chociaż te promienie słoneczne, no fajnie wyglądają. Zaraz słoneczko zajdzie. Choć tam z Tatr, no, jest tak mgliście, ale ja mam do końca 37 km. I w sumie... O kuźwa. Ha! Ten ostatni podjazd, także no...
Później już tylko w górę, <laughs> a w dół. Chociaż ten podjazd naprawdę fajny jest. Ten podjazd od Niedzicy to się aż tutaj ciągnie na sam wierch Czorsztyna. Burza chyba jak przeszła z tyłu za mnie, tu takie są niedostatki, ale kiedyś niedostatki mnie strasznie dolały. Proszę Państwa, co jest najważniejsze? Wieża na Lubaniu i teraz już mam tylko w dół, a chcę Wam się podzielić z Wami jedną taką ciekawostką. Wpisałem sobie w licznik Wahoo godzina 40 bateria, taki alarm, że wyładowywuje się i po tym czasie no, będę musiał być czujny, żeby ją wyłączyć albo zmienić. <laughs> I kilka razy pojawiło mi się ta bateria, komunikat, się zastanawiam, kuźwa, jaka bateria? Wahoo się wyładowywuje, czy Garmin, radar? No ludzie, zostawiam was z tym widokiem, bo szkoda słów. Ale naprawdę środa, środek tygodnia, prawie że środek wakacji, prawie że środek dnia, bo która jest godzina? 9:15, no, ja wstałem o 3:00, to dla mnie już jest środek. Idę spać o 16:00. No to jestem w szoku, że tyle ludzi nie ma na tej ścieżce. Mogę sobie tu ścinać zakręty, jak mi się tylko żernie podoba. Nawet jechać pod prąd. Tankowce wypływają w morze. No to może nie będzie lało, to po co się tak spieszyć? Też coś mi tam kropelki jakieś dosięgły. A jednak się rozpadało. Myślę, że może przeczekam, bo to ciężko powiedzieć, czy to będzie fest lało, czy mniej.
No a zobaczymy. Muszę sobie przetrzeć okulary, bo kurczę, parują mi. Na razie leje. No brakło mi dosłownie chwilki, godzinki. W Gorcach hala długa. Pięknie. Ale w Tatrach już coś tam nad Czerwonymi Wierchami, nad Żółtą Turnią już coś idzie. Ja do końca mam 6 kilometrów. No to niecałe 6 minut i będę w domu, także nie ma się co martwić. Słoneczko mnie żegna i widzimy się i usłyszymy na ścieżce rowerowej, gdzie zawsze kończę swoje wycieczki. Proszę Państwa, suche fakty są następujące. Zrobię równe 70 km, 631 w pionie, prędkość maksymalna 74 km. Cieszę się, że udało mi się strzelić w to okienko pogodowe. No cóż, zostały mi jeszcze dwie jazdy do końca challenge'u. Piątek na pewno Kraków, na bank. Muszę coś tam objechać. Natomiast sobota raczej na 100% będzie gravel, o ile nie będzie lało. Jeżeli będzie tak jak teraz, sucho, to walę w gravel. No i cóż, z Gorczańskim, z Nowotarskim i z <laughs> lotniskowym. Hej czy pa? Co wolicie? Piszcie w komentarzach, czy wolicie hej, czy wolicie pa. Trzymajcie się, do następnego razu. Coś wam muszę pokazać, ale ten stan tutaj to jest... Ja nie mogę. Piękna. Inne lampy ma z przodu. Aj, coś ty zrobił najlepszego, żeś sprzedał. Zamienił na Mazdę, rower ci się nie mieści. Dziadkowóz nie wyprzedza, o ludzie. Toyota 110 koni, lekka, szła jak burza.